Księżniczko Bianko, mam nową teorię, może nas uratować.
Wspaniale, Maju Watermelon. W końcu nazwałaś mnie księżniczką Bianką, ale... O, musimy pędzić!
Zamawiam pączka! Pora lecieć! My robimy za tłum. Ale ciężki! Uwaga! Uwaga! Udało się. Albo nie.
Zatrzymajcie tego pączka! Nie pierwszy raz to mówię.
Ja to zrobię! Olbrzymi skok! Tego nam noma zaraz zmiażdżę pączek! Stój! Trzeba pędzić! Mua! Mam cię! Ech. Koniec z tym toczeniem się, pączku! O, idealny przysmak i leżonko. O, jestem głodna. Ma ktoś może pączka? <laughs> To jeszcze nie koniec! Jestem tutaj i tutaj też! Złapiemy cię! Skacz! Boi się skoczyć.
Ja spróbuję. Czasem się przyda trochę mocy księżniczki. Ha! Balonowa pułapka! O, potrzebny plan B.
Pożycz różdżkę. Połączymy nasze smaki! Arbuz i guma balonowa dają razem moc błyszczyka! Mua!
Bawiłam się fantastycznie.
Prawda? Kiedy łączymy nasze moce, możliwości
i smaki są nieskończone!
<laughs>